Słuchajcie, dziś sobie nieco pogadam. Nie będzie żadnego poradnika ani nic w tym stylu. Chciałem wam wyjaśnić jedną podstawową kwestię. Mianowicie, pod moim filmem ja dam w procesie montażu, o który film mi chodzi i nawet adnotację do filmu dodam. <clears throat> Chodzi o film, w którym pokazuję, jak usunąć wirusa z telefonu. Chcę rozwiać wszystkie wątpliwości na ten temat, że niby ja się nie znam na Androidach i tak dalej. Słuchajcie, jest tak, że program, który wam pokazałem ze sklepu Play, czyli A V G Antywirus, jest darmowy. Pamiętajcie jedną podstawową rzecz. <clears throat> Ludzie, którzy tworzą wirusa na Androida, zawsze będą krok przed tymi, którzy tworzą antywirus. Może być tak, że na wirus, który zainfekował wasz telefon, nie ma jeszcze odpowiedniego oprogramowania darmowego, podkreślam darmowego. Co prawda jest to na bieżąco aktualizowane, ale nie oczekujcie zbyt wiele od darmowych antywirusów. Jeżeli już macie wirusa, tak jak e, moja ukochana dziewczyna i ja zresztą potem też, bo też ściągnąłem jakieś gówno ze sklepu Play, przyznaję się. Jeżeli już macie takiego wirusa, są dwa wyjścia. Albo oddać telefon do serwisu, gdzie zabolicie kurczę sporo, bo to jest chyba bodajże stuwa za usunięcie <clears throat> wirusa, ewentualnie wgranie nowego programu, albo sami sobie wgracie nowego Androida, jeżeli już wymaga tego działanie. Czasami w niektórych wirusach wystarczy przywrócić telefon do ustawień fabrycznych albo zrobić tak zwany twardy reset. Jak się robi twardy reset, to każdy z Was wie, a jeżeli nie, to wyłączamy telefon, przytrzymujemy przycisk głośności w górę i przytrzymujemy przycisk włączenia telefonu.
Powinno się wam pokazać menu Androida. I wtedy kliknąć Reset Factory Data. Tyle. Słuchajcie, nie ma stuprocentowego antywirusa, który was ochroni przed tym. Nie ma i podejrzewam, że nie będzie, bo twórcy robaków, wirusów reklamowych czy innego typu gówna są zawsze krok przed y, twórcami antywirusów. Bo żeby powstał antywirus, musi najpierw powstać wirus. I na jego bazie jest budowany program antywirusowy. Więc proszę, nie mówcie mi, że ja nie mam pojęcia, co ja robię. Sposób, który wam podałem, jest darmowy. Mogę wam dać skuteczniejszy program, płatny. Druga kwestia, w sumie to już chyba czwarta, to wy sami zarażacie swój telefon. Tak, wy sami. Ściągacie aplikacje ze sklepu Play, nie czytacie. A większość z nich was się pyta, czy zgadzasz się na przykład na wyświetlanie reklam, czy zgadzasz się na udostępnienie swoich kontaktów, telefonów, zdjęć, nie wiem, gołych bab jak masz, no, wszystkiego co masz w telefonie, ale że wy klikacie jak małpy dalej, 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 w końcu zainstaluj, instaluje się wam i macie pierdyliard kurwa reklam. A potem jest, a bo ty się nie znasz, bo ty nie umiesz. Przepraszam bardzo. Może ja się nie znam, może ja nie umiem. Na YouTubie jest wiele innych kont. Naprawdę możecie sobie wejść w inny film, a pod moim, jeżeli wam się nie podoba, zostawić po prostu kurczę łapkę w dół. Nie musicie mnie obrażać, bo ja naprawdę robię to z pasji, robię to dla was. Nie robię tego dla siebie, bo mi się w domu nudzi i nie mam co robić. Robię to dla was, bo jesteście dla mnie ważni. Wy jako moi widzowie jesteście po prostu dla mnie ważni i ja szanuję was, wasz czas i staram się wam pomóc. Proszę, doceńcie to, że dzielę się z wami swoją wiedzą. Jeszcze raz podkreślę, wszystko co umiem, umiem tylko dzięki sobie. Nikt mnie tego nie uczył. Jestem pasjonatem informatyki, nie jestem zawodowym informatykiem. Nie jestem i nie będę. Nie mam w tym kierunku wykształcenia i mieć go raczej nie będę.
Ludzie, ja naprawdę szanuję wasz czas, szanuję was, szanuję wasze komentarze. Na każdy staram się odpowiedzieć, ale nie będę przyjmował waszych wulgarnych wypowiedzi. Jeszcze jedno chciałbym was prosić, jeżeli macie do mnie jakieś pytanie odnośnie jakiegoś filmu, tak, to albo napiszcie na stronę Informatyka bez tajemnic na Facebooku. Macie również do dyspozycji Twittera. Macie również maila. Albo napiszcie komentarz, ale nie pod ostatnim filmem, który ja wstawiłem, bo potem jest bałagan. Pod filmem, którego dotyczy problem. Jest na tym kanale, nie wiem już ile filmów, dwieście siedemdziesiąt czy nawet trzysta, nie wiem. Ja naprawdę mam potem pierdzielnik taki, że, że ja nie wiem kto, do czego, co, dlaczego, jak i po co. Stroną Informatyka bez tajemnic zarządza bot. To też jest ważne, bo ktoś mi napisał, że jestem głupi i głupio odpisuję. Stroną Informatyka bez tajemnic zarządza bot, który jest tak skonfigurowany, żeby ułatwić tobie kontakt ze mną. Tobie kontakt ze mną, bo jeżeli do mnie napiszesz, tak? Um, zaraz wam pokażę może. Jeżeli do mnie napiszesz na Facebooku, prywatny profil, to się zacenzuruję. Jeżeli do mnie napiszesz na Facebooku, na stronie, zaraz ci pokażę. Jeżeli do mnie napiszesz na stronie na Facebooku, to mamy tutaj tak. Informatyka bez tajemnic. Klikamy, wyślij wiadomość. Klikasz rozpocznij. Po chwili powinieneś otrzymać, chyba że coś się schowało. A jak nie otrzymasz, to po prostu piszesz tu. Ja ci na pewno odpiszę. Za godzinę, za dwie, za trzy, ale ci odpiszę. Dobra, to tyle z mojej strony. Dzisiaj, dzisiaj filmu nie ma. Trzymajcie się, cześć. Podobało Ci się? Zostaw lajka i subskrypcję.